Mhm, dokładnie. To też jest w nich takie dość straszne. Oni się w ogóle nie ruszają, dopóki nie zobaczą wroga i się tak nagle rzucają na niego.
Opowiedz mi więcej o tych kamiennych strażnikach.
Wiele więcej ci nie powiem. Musieliśmy ich zniszczyć. Teraz są niegroźni. Zaatakowali nas, kiedy tu przybyliśmy. Pokonaliśmy ich dopiero zjednoczonymi siłami. Obawiam się, że po drugiej stronie portalu czeka więcej takich strażników. Musi być jakiś sposób na wyłączenie napędzającej ich energii. Coś, co sprawi, że staną się zwykłymi kamiennymi posągami.
No cóż, do tego też spora droga nas czeka.
Możesz mi sprzedać trochę sprzętu?
Czemu nie? Jeśli dobrze pamiętam, ostatnim razem także handlowaliśmy. Powiedz mi, czego potrzebujesz?
Tak, ostatnio handlowaliśmy z tobą i to była dla ciebie odmiana od ciągłego kręcenia się wokół kopca rudy, którego pilnowałeś. Lodowa lanca, tego zaklęcia jeszcze nie widzieliśmy i mamy też wir. Hmm. Lodową lancą to byśmy pewnie pokonali tego ognistego jaszczura. Ale na razie może nie będę kupował. Hmm. Kolejne trzęsienie ziemi. Hmm. Handel w świecie zewnętrznym. Mag wody Kronos ma kilka interesujących przedmiotów, które może mi sprzedać. No, głównie zwojów.
Jak tam praca?
Te krypty stanowią dla mnie całkowitą tajemnicę. Nie jestem w stanie pojąć, czemu tak długo nikt ich nie odkrył. Bez trudu odkopaliśmy wejście. Ludzie byli tak zajęci swymi codziennymi obowiązkami, że nikt nie przyjrzał się tym budynkom. Nie mam na to innego wytłumaczenia.
Mhm, wszyscy czekali, aż was wypuszczą spod bariery.
Jakie masz zadanie?
Próbuję ustalić, dokąd może prowadzić ten okrągły portal. Pomagam też Nefariusowi w poszukiwaniu zaginionego ornamentu. To pewne, że portal prowadzi do innej części wyspy, tej, której jeszcze nie znamy. Nie pamiętam, żebym kiedykolwiek o niej czytał lub słyszał.
Mm, okej.
Co spodziewasz się znaleźć po drugiej stronie?
Nie jestem tego do końca pewien. Wydaje mi się, że będzie tam budynek podobny do tego oraz odpowiednik portalu. Resztę zobaczymy, gdy się tam dostaniemy.
Dobra.
Naprawdę chcesz przejść przez portal?
Pewnie. Oczywiście pod warunkiem, że znajdziemy brakujący ornament. Muszę przyznać, że to dość niebezpieczne przedsięwzięcie. Ale najpierw musimy poznać przyczynę tych ciągłych trzęsień ziemi.
Mm.
Co wiesz o trzęsieniach ziemi?
Wywołuje je coś znajdującego się po drugiej stronie. Prawdopodobnie nagłe przebudzenie kamiennych strażników jest spowodowane tą samą przyczyną. Ale to nie leży w moich kompetencjach. Saturas i Kronos będą pewnie mogli powiedzieć ci więcej na ten temat.
To może ich jeszcze zaczepię.
Możesz nauczyć mnie czegoś o magii?
Kiedy tylko będziemy po drugiej stronie, chętnie ci pomogę.
Okej.
Jak można stąd najszybciej dojść do miasta?
Po prostu wróć tą samą drogą, którą przyszedłeś. Albo mógłbyś... Nie, to byłoby zbyt niebezpieczne.
Wyduś to z siebie.
No dobrze. Budowniczowie tych sal mieli własną metodę podróżowania. Z tego, co udało się ustalić, znali sztukę teleportacji.
Co w tym takiego wyjątkowego?
W khorinis znaleźliśmy kamienie teleportacyjne. Wygląda na to, że kamień teleportacyjny ukryty w tych salach przenosi prosto do portu. Jednak nikomu z nas nie starczyło odwagi, żeby do nich wejść.
Mhm, nam oczywiście starczy odwagi. I właśnie mm, to są te kamienie, które już się na, na nie natknęliśmy.
Gdzie jest kamień teleportacyjny?
W komnacie ze zbiornikiem są drzwi. Kamień jest za nimi.
Jak myślisz, co się stanie, jeśli spróbuję go użyć?
Trudno powiedzieć. Za mało wiemy na ten temat. Bardzo możliwe, że tego nie przeżyjesz.
Daj mi klucz. Chcę się temu bliżej przyjrzeć.
Naprawdę? Ale nie biorę za to odpowiedzialności.
Nie gadaj, tylko dawaj.
Skoro nalegasz, trzymaj.
Mhm, bardzo możliwe, że nie przeżyjemy, więc bez żadnych wątpliwości będziemy się tam pchać. Merdarion dał mi klucz do zamkniętych drzwi krypty w pobliżu portalu. Za nimi znajduje się teleporter, który, miejmy nadzieję, odeśle mnie z powrotem do miasta portowego.
Gdzie są pozostałe kamienie teleportacyjne?
Znaleźliśmy jeszcze tylko jeden. Mniej więcej w centrum khorinis. W pobliżu karczmy Martwa Harpia.
Tak, są w sumie tylko trzy teleportery. Mogłoby być ich więcej trochę jak dla mnie. Ale też fajnie, że są chociaż trzy. W pobliżu gospody Martwa Harpia prawdopodobnie znajduje się kolejny te- teleporter.
Dobra, ten kluczyk dostaliśmy. A mamy ten klucz do pokoju gospody pod martwą harpią, a teraz dostaliśmy zardzewiały klucz. Pasuje do drzwi kamienia teleportacyjnego w świątyni portalu. Mówili, żeby Kronosa zapytać, ale Kronos, z Kronosem gadaliśmy już, więc pewnie już nic nowego nie powie, chyba że się mylę. Tutaj jesteś.
Hej!
Nie, ty nic nie powiesz. A Saturas? Jeszcze się do niego przejdziemy i tutaj wrócimy do tych drzwi. No, są na szczęście w miarę blisko siebie. A nie, tutaj jeszcze musimy przejść kawałek. No dobra, to nie aż tak blisko siebie. Mm-hmm.
Hej!
O, jest coś więcej.
Mam znaleźć zaginione części ornamentu dla Nefariusa.
Co? Niemożliwe. Też się w to wplątałeś?
Nie obawiaj się, znajdę je i przyniosę tutaj.
A, wiesz przynajmniej, gdzie masz szukać?
Nefarius dał mi mapę.
Pokaż mi ją. Hmm, w Wielkim Lesie jest bardzo niebezpiecznie. Nie powinieneś iść tam sam. Poszukaj w khorinis kogoś, kto będzie ci towarzyszyć. Nie chcę, żeby pożarły cię potwory, a razem z tobą ornament. Oddaję ci twoją mapę.
No, oczywiście pójdzie tam z nami Lares. Nie ma nic lepszego do roboty. <laughs> Dobra. Gdzie my tutaj? A pewnie tu. Saturas uważa, że nie powinienem samotnie chodzić po lesie, szukając fragmentów. Mam udać się do khorinis i znaleźć kogoś, kto będzie mi towarzyszyć.
A co z tymi dziwnymi trzęsieniami ziemi?
To tajemnica, którą staram się rozwiązać. Gdzieś za tymi górami została zaburzona struktura magii. Najwyraźniej ktoś ze wszystkich sił próbuje rozproszyć jakieś potężne zaklęcie. Obawiam się, że niedługo trzęsienia ziemi będą odczuwalne na całej wyspie.
Hmm, ktoś próbuje przełamać jakieś zaklęcie. Ciekawe.
Hej, ty! Dowiedziałeś się czegoś nowego?
Wiem, że ta prastara cywilizacja czciła Adanosa.
Tak, to dlatego jest dla was podwójnie ciekawa, bo wy też jesteście od Adanosa. Dobra, w takim razie użyjemy tych teleporterów i przekonamy się, jak działają. A potem będziemy starać się zdobyć te pozostałe kawałki ornamentu. Zobaczymy, co wtedy się stanie.
Tak, fajnie używamy klucza, jak, jakbyśmy po prostu wciskali tu coś. No i byliśmy tam po drugiej stronie, za tą kratą. Może jeszcze zapalę pochodnie. Ale zanim wejdziemy tutaj, to jest jeszcze kuferek. Lewo, prawo, prawo, lewo, lewo, prawo, prawo, lewo, prawo, prawo, lewo, prawo, prawo, lewo, prawo, prawo, lewo. Kwarcyt, mikstura, strzały, o i sto jedenaście sztuk złota. Dobrze, i chyba nic tu więcej nie ma. Mm. I chodźmy. No i jesteśmy tutaj. Nowy wpis mamy też. Kamień teleportacyjny przy portalu tajemniczych budowniczych przenosi do jaskini na wschód od miasta. A ten teleport prowadzi pod te drzwi.
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
Tak, widzieliśmy te drzwi. Tutaj już sobie ten teren czyściliśmy z zagrożeń. No to w takim razie kamień teleportacyjny w jaskini na wschód od miasta przenosi do karczmy Martwa Harpia. A wiemy już, że Orlan jest członkiem wodnego kręgu, więc może coś wie na ten temat. A tylko tutaj znowu chciałbym Grega ominąć. O, ścierwojady się pojawiły. Nie było ich tu wcześniej. Dobra. Weźmiemy wasze mięsko. No i teraz znowu tego Grega poomijamy. Nie chcę na razie jego zadania robić. O, tutaj to wszędzie się popojawiały ścierwojady. I to w jakiej ilości? Wow. Jak dużo was. Hmm. No to nie pogardzimy tym doświadczeniem. Pięć ścierwojadów tu się pojawiło.
Nic tu nie ma. Nie ma czego plądrować.
Dobra, dobra, jest, jest. I jeszcze tutaj są ścierwojady. Widocznie mm, pójście z Laresem aktywowało tych przeciwników nowych, co jest bardzo miłe. Jeszcze tutaj szczur się nawet pojawił jakiś. Dobra. Mm-hmm. No i teraz byle Greg się nie zorientował, że tu jesteśmy.
Tego jest więcej, wiesz?
Nic nie mogę na to poradzić.
Okej.
Trzymam się od tego z daleka.
Zdarzyło ci się kiedyś korzystać z kamienia teleportacyjnego?
Nie, ale on oczywiście wie wszystko lepiej.
A tobie zamienić się z kretynem na mózgi.
To żadna tajemnica.
Dopóki mag wody nie powie, że to ustrojstwo jest niegroźne, nawet się do niego nie zbliżę.
Sam by na to nie wpadł.
Przydzielono mnie do pilnowania jednego z takich kamieni.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
To mi w zupełności wystarczy.
Coś się w końcu zmieni.
Gdzie znajdę kamień teleportacyjny?
Nie mów, że to nieprawda.
Niedaleko na południe od mojej gospody znajduje się jaskinia, w której magowie wody odnaleźli taki kamień.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
On myśli, że to takie łatwe.
Można rzucić okiem na ten kamień teleportacyjny?
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Jasne, a co mi tam? Masz oto klucz. Wejście zabarykadowałem.
Nikt nie chce wiedzieć.
Dobra, dziękuję.
Raczej bym się do tego zabrał.
Orlan ukrył kamień teleportacyjny w jaskini na południowy zachód od swojej gospody. Dobra, to teraz znowu wychodzimy, tak żeby...
Trzymam się od tego z daleka.
O, o. Greg tutaj jeszcze widzi, że tu jesteśmy.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Nie można na tym polegać.
Dobra, to może tak. O, albo może pokażę, bo nie pokazywałem jeszcze, że chodząc w bok można w takich szczelinach tutaj...
Nic mnie już nie dziwi.
On myśli, że to takie łatwe.
Ojej, co tu się stało? Nie wiem, czemu tu się woda pojawiła, ale można wychodzić też przez takie narożniki.
Nic nie mogę na to poradzić.
Trzeba po prostu słuchać.
No, także sobie przejdziemy w ten sposób.
Mnie mówi co innego.
Ciągle to samo.
Teraz te drzwi otworzymy i się przeteleportujemy z powrotem do magów. Także od razu zdamy raport Merdarionowi, że wszystko ładnie śmiga. Można się teleportować bez obaw, że nas rozczłonkuje czy coś. O, tutaj. I tutaj jeszcze kamienną tabliczkę dla nas zostawili. A, tylko jaka to będzie tabliczka? Tutaj chyba mamy magii jeden znowu. Dobrze, to sobie zapiszę. I jest zapisany. Hmm, chyba jeszcze coś tu jest. A, jest skórzany mieszek, mikstura i żądło. Mikstura lecząca i żądło krwiopijcy. Zawiera trującą wydzielinę. A mieszek ma pięćdziesiąt monet. Dobrze. O, dwieście punktów doświadczenia dostaliśmy. Oj, się zadanie skończyło w ogóle. Samo. Kamień teleportacyjny w pobliżu gospody Martwa Harpia przenosi do portalu tajemniczych budowniczych. Dobrze. O, i prawie nowy poziom mamy.
Czekaj, Merdarion.
Chwila! Wygląda na to, że kamienie teleportacyjne działają naprawdę dobrze.
Naprawdę to zrobiłeś? Użyłeś jednego z nich?
Tak, wychodzi na to, że wciąż działają.
Niewiarygodne. Później będę musiał się temu bliżej przyjrzeć.
Dobra. A my wracamy... Hmm. No w sumie do Laresa będziemy szli, ponieważ on będzie właśnie, tak jak mówiłem, naszą pomocą w odzyskaniu ornamentu z Wielkiego Lasu. No, dla nas nie jest tam już aż tak bardzo niebezpiecznie, przynajmniej tam, gdzie jest ten ornament, no ale z pomocy zawsze warto skorzystać, zwłaszcza że Laresa można wykorzystać, żeby pozbyć się tych wszystkich silnych stworów, no i zdobyć więcej doświadczenia. Także to będzie nasz kolejny krok. Myślę, że może nawet jest szansa nie na jeden, a na dwa poziomy.
Niczego jej już nie.
Mam nadzieję, w ten sposób.
Mój mąż uważa inaczej.
Mm.
A będzie jeszcze gorzej.
Tak, ale oprócz tego,
To przecież okropne.
że pójdziemy do Laresa, to jeszcze skorzystamy z tego małego klucza, który dostaliśmy od Hanny. Popłyniemy na tę wyspę, bo to jest wyspa złodziei.
Ale Innos podpatrzył czyn Beliara i przemierzył.
I pójdziemy do Skipa. Myślę, że po raz ostatni, bo myślę, że teraz w końcu nam powie coś jeszcze.
Słyszałam co innego.
Wcześniej nie był zbyt wylewny, ale mam nadzieję, teraz się to zmieni.
Teraz każdy już gdybym sama tego nie widziała.
Dobra, ale jeszcze pogadamy z Laresem trochę o zaginionych ludziach.
Hej, ty!
Najpierw.
Nie mów.
O, jeszcze można spytać o kamień.
Korzystałeś kiedyś z kamienia teleportacyjnego?
Bardzo typowe.
Nie, ale słyszałem o nich.
On po prostu za dużo gada.
Magowie wody nie mają jeszcze pewności, co z nimi robić.
Ja już jeden wypróbowałem.
Mój mąż uważa inaczej.
<laughs> Powinienem się był domyślić. Istnieje cokolwiek, na co byś się nie poważył?
Lepiej by było, gdyby się przymknął.
Jeśli nabierzesz ochoty na zabawę w teleportację, to pomów z karczmarzem Orlanem.
Nie mów.
Może wpuści cię do swej zamkniętej jaskini. Chyba trzyma kamień teleportacyjny w pobliżu swej gospody, na potrzeby magów wody.
Słyszałam co innego. Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
Wyjdź z miasta przez wschodnią bramę i idź wzdłuż ścieżki.
Muszę pracować.
Na pewno trafisz.
No dobra, dobra, byłem już tam parę razy.
Gdybym sama tego nie widziała.
Mm, Lares powiedział mi, że w pobliżu gospody Orlana znajduje się ukryty kamień teleportacyjny. Dobra.
Mój mąż uważa inaczej.
Co do zaginionych.
Naprawdę, sama widziałam.
Czy to nie jest raczej zadanie dla straży?
Ta, już widzę, jak cokolwiek robią w tej sprawie.
Nie mogę zajmować się wszystkim i wszystkim.
Nigdy nie znajdą przyczyny tych zdarzeń.
Brzmi to interesujące.
Uznają, że ludzie po prostu znikają bez wieści.
Spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Hmm, ciekawe.
Ktoś musi pracować.
Powiedz, co wiesz o tej sprawie?
Pierwszy był miejscowy rybak imieniem William.
Niczego jej już nie powiem.
Pewnego dnia po prostu nie wrócił z morza. Początkowo sądziliśmy, że jakiś potwór morski zniszczył mu łódź podczas
Nie wierzę.
Daj spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
połowów. Wkrótce jednak zaczęli znikać inni, co gorsza zupełnie przypadkowi.
Nie wierzę w to.
Dlatego też nie mamy pojęcia, jak się zabrać do tej sprawy.
Pracuję niemal przez cały dzień.
Musimy chyba czekać na jakiś ślad.
Zawsze to powtarzałam.
Okej.
Ktoś musi pracować.
Czyli mamy nowy wpis, mamy coś tutaj. Jednym z zaginionych ludzi jest William, rybak z portu w Khorinis. No dobra, to faktycznie, skoro wypłynął gdzieś, to może to, to jest trop, który prowadzi nas do Skipa. A mamy też coś tutaj? Nie, tutaj się akurat nic nie pojawiło.
Co do zaginionych.
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
A tutaj coś jeszcze jest? Nie, to samo można go zapytać. Dobra, ja zrobię nowy zapis. I popłyniemy sobie do Skipa i wtedy na tę wyspę jeszcze.
Nie mogę się zajmować wszystkim i wszystkim.
Mm, tak, co na tej wyspie? Na tej wyspie musimy uważać na pułapkę, chyba jedną. Tam też chyba będą jaszczury, znaczy na pewno będą jaszczury, na pewno jakąś tabliczkę zdobędziemy, jeszcze jedną. Mm. No i nigdy tego nie sprawdzałem, ale czytałem, że można tam też znaleźć srebra Koragona. Gdybyśmy tam najpierw poszli, a nie do gildii złodziei, do kanałów, to byśmy tam spotkali, znaleźli srebra Koragona. No ale nie, nie wiem, czy to prawda, tylko tak zapamiętałem. Dobra, panie Skipie, proszę teraz mówić wszystko, co wiesz. Tylko coś jeszcze chciałem tu pokazać w sumie. O, dobra, jest opcja dialogowa. Wyrzucę najpierw mapę, jedną i drugą. Zaraz powiem dlaczego. Znaczy, pokażę dlaczego.
Ostatnio zniknęło wielu mieszkańców miasta i coś mi się wydaje, że maczałeś w tym palce.
Co? A niech to szlag! Ale widzisz, to nie jest takie proste. Wyglądam na handlarza żywym towarem? Nie, wożę tylko towary i nie interesuje mnie, co to za ładunek i skąd pochodzi. Woziliśmy już wiele towarów dla tych świń. Na początku to były zwykłe rzeczy. No, czasami trochę się szmuglowało. Dopiero później dowiedzieliśmy się, że porywają tych ludzi. Nie mam zielonego pojęcia, co z nimi robią. My ich tylko przewozimy.
Hmm. Ale kto ich bierze?
Co to za oni?
Bandyci! A kto inny? Szumowiny, które kryją się na całej wyspie i działają nie tylko w pobliżu Khorinis.
Hmm, czyli bandyci to jest... Bandyci porywają ludzi. Czyli musimy się jak najwięcej tych bandytów znaleźć, żeby więcej tropów poszlak mieć.
Dokąd zawozicie tych ludzi?
Już mówiłem, że nie wyjawię ci położenia naszej tajnej przystani.
Hmm.
Bandyci mówią mi niewiele. Mów konkretnie. Imiona, miejsca, kontakty.
Imiona? Chcesz wiedzieć, jak się nazywa ich herszt? A szlak by to trafił, pamiętałem przecież. No jak ten pies się nazywał? Ech, nie mogę sobie przypomnieć. Chociaż jego imię było krótkie i łatwe do zapamiętania. Ale mogę ci powiedzieć, gdzie go spotkać. Masz przy sobie porządną mapę?
Nie.
W takim razie chyba muszę ci opisać to miejsce. Na wschodzie znajdziesz farmę. Jej właściciel ma na imię Onar, o ile dobrze pamiętam. Farma otoczona jest przez duże połacie pól, a na południe od niej na wysokiej skale wznosi się twierdza. W niej znajdziesz tego człowieka. O, przypomniałem sobie właśnie jedno imię. Dexter. Tak, jeden z nich na pewno nazywa się Dexter.
No, Dextera i tak szukamy.
Dokąd zawozicie tych...
Już mówi...
No, nie powie nam. No, ale dlatego wyrzuciłem mapę. Hmm. Zaginieni ludzie zostali porwani na rozkaz kapitana bandytów Dextera. Chodzą plotki, że ukrywa się on gdzieś na południe od farmy Onara. No, ale moglibyśmy pokazać mu też mapę Nefariusa. Hmm, albo i nie. Myślałem, że to będzie działać. E, Okej, dobra, przeklikam to. Wyrzuciłem już te mapy? Nie. Dobra, co by się stało, jakbyśmy mieli mapę zwykłą? Znaczy mapę Nefariusa przy sobie, jak z nim rozmawiamy.
W, w, d, m,
Dobra, bla, bla, bla.
b, i,
Bandyci.
imiona? Ech, ale mogę... Masz przy sobie porządną mapę?
Mam tu taką mapę. Może być?
Ta mapa jest już cała zabazgrana. W takim razie chyba muszę ci opisać to miejsce. Na wschodzie... Fa o.
No i dalej <laughs> mówi to samo. Mapa Nefariusa mu nie pasuje, bo jest zabazgrana. O, ale taka zwykła mapa mu będzie pasowała.
Mam tu taką mapę. Może być?
Może. Zaznaczę ci, gdzie znaleźć tego człowieka. O, przypomniałem sobie właśnie jedno imię. Dexter. Tak, jeden z nich na pewno nazywa się Dexter. Proszę, oto twoja mapa.
Tak, drugi raz sobie <laughs> przypomniałeś, że się nazywa Dexter, już nam to powiedziałeś.
Hmm. Hmm. Był nowy wpis do dziennika, ale chyba, chyba nic się nie pojawiło tak naprawdę. Skip zaznaczył miejsce, gdzie mogę znaleźć szefa bandytów Dextera. No i pojawiło się nam tutaj takie, taka, taki czarny otok w miejscu, gdzie można znaleźć właśnie Dextera. No i, i tyle. A teraz idziemy, płyniemy właściwie na wysepkę. I po tej wysepce zrobię cięcie i postaram się jeszcze raz wypłynąć za daleko. Może uda mi się wreszcie pokazać to, co chciałem pokazać. Co się stanie, jak wypłyniemy za daleko. Myślałem, że w dowolnym kierunku można płynąć, żeby to spotkać, a chyba wychodzi na to, że to w określone miejsce trzeba pójść. Niestety. No, zaraz dopłyniemy i tak naprawdę już do tego miejsca, do tych wszystkich zatoczek nie będziemy wracać, już nie będzie po co. Chyba że ewentualnie w pewnym momencie jeszcze wrócę do skipa i może ta opcja, dokąd zawozicie, ty, zawozicie tych ludzi, jednak będzie ym, coś nam dawała. Może coś nam jednak powie. Ale na razie tutaj wypływamy. No, mówiłem, że będą jaszczury, to skoro tak, to może wezmę jakąś miksturkę, łyknę. No, bełtów już nam mało zostało. siedemdziesiąt osiem tylko. A ta wyspa, no, głównie tutaj jakieś skały i trochę roślin jest. Na pewno gdzieś jakaś tabliczka leży. Mam nadzieję, że jej nie pominę. O, już cię słyszę. Ała. Okej. Drugi jaszczur. Hmm, oczywiście musiał dziabnąć. A, musiałeś dziabnąć wszystkie te razy. A dobra, tam widzę przy jaszczurze była tabliczka. A, co to za beczki? Coś przy nich leży? Chyba nie. Chwila. A.
No. Weź go traf. Ja nie mogę tyle razy go nie trafiać. Jeszcze zaraz zginiemy. No nie, zginiemy. O. Jakimś cudem jednak nie. Mm, dobra, weźmy się może zaklęciem uleczmy. I tutaj słyszę w jaskini jaszczura chyba, który się zdenerwował. Może go załatwimy najpierw. Hmm. No i tak myślałem, tutaj jeden jaszczur się zabił na pułapce, bo tutaj są kolce. Ale już trudno. Trudno, wykończymy tego jaszczura jeszcze i się zawijamy. Znaczy w sumie <laughs> eksplorujemy jaskinię. No, o. Z tym wyszło lepiej.